Witajcie, z tej strony Kuba. Jesteśmy po gali Pay-Per-View Bad Blood 2024 i rzeczywiście myślę, że WWE stanęło na wysokości zadania. Dostaliśmy galę pełną niesamowitych wydarzeń, ciekawych wątków, świetnych walk, świetnych powrotów i z perspektywy czasu rzeczywiście możemy powiedzieć, że takich gal od WWE w tym nowym świecie, nowej erze, rewolucyjnej erze Triple H'a właśnie oczekujemy. Naprawdę, gala była bardzo dobra, gala była niesamowita i tak na dobrą sprawę myślę, że nic ponad to, co się wydarzyło, nie możemy oczekiwać ani od zawodników, którzy stoczyli niesamowity Hell in a Cell match, ani od obecnych storyline'ów i tak na dobrą sprawę też od perspektywy, którą te powroty, te walki rzucają na najbliższe miesiące, jeżeli chodzi o WWE. Naprawdę, 10 lat temu oglądałem galę Hell in a Cell, gdzie John Cena i Randy Orton walczyli ze sobą. 10 lat temu oglądałem także tą samą galę, gdzie w walce wieczoru Dean Ambrose i Seth Rollins walczyli i uwierzcie mi, że wtedy ten wrestling nie był lepszy niż jest teraz. Galę pay-per-view za ery Triple H'a, gdzie dostajemy 5 walk i naprawdę dowożą niesamowite emocje i też wydarzenia, które rzeczywiście myślę, że w perspektywie ostatnich kilku lat są oceniane jako wyjątkowe, jako powiew świeżości, powiew zdecydowanie zaskoczenia i element, który może nam się podobać. Te konferencje prasowe po galach to jest po prostu coś niesamowitego. Pytania nieoskryptowane przez dziennikarzy stawiane do mikrofonu, pytania bardzo często właśnie łamiące jakikolwiek kayfabe i to jest fajne. To jest naprawdę fajne, ale o tym się odniosę nieco później. Galę otworzył Hell in a Cell match w rocznicę, 27. rocznicę powstania tak naprawdę Hell in a Cell meczu, w 27. rocznicę Five Star meczu Undertaker kontra Shawn Michaels. Oni zmierzyli się ze sobą właśnie na gali Bad Blood w 97 roku, tam gdzie debiutował Kane. No i myślę, że ta walka była bardzo, bardzo dobra. Drew McIntyre oraz CM Punk dali z siebie wszystko. Nie ma co się oszukiwać, no są to zawodnicy, którzy mają swoje, że tak powiem, troszeczkę odrębne style walki. Też nie są to młodzi zawodnicy. CM Punk to legenda, Drew McIntyre to też weteran WWE. Ale mimo wszystko, lała się krew, pewnie, że tak, w końcu Bad Blood.
Niestety panów nie zobaczyliśmy na szczycie klatki. Nikt jak Shane McMahon nie skakał na stół komentatorski z dachu. Nikt nie leciał jak Mankind. Ale no cóż, pozostaje nam <laughs> tylko, wiadomo, no rzeczywiście wspominać sobie ostatnie lata 16-17, kiedy faktycznie Shane McMahon skakał z klatki Hell in a Cell. On to potrafi, więc może za niedługo w AEW będzie skakał od, nie wiem, <laughs> no, nie wiem, no naprawdę, no na polecenie Tony'ego Khana, bo wiele na to wskazuje, że właśnie do konkurencji WWE. Oczywiście teraz to już ta konkurencja mocno zjechała w dół, no ale mimo wszystko zawsze będzie AEW konkurencyjną federacją dla WWE w mniejszej, jak obecnie, bądź większej, jak kiedyś, być może w przyszłości także skali. No ale jakby nie było, no to tak na marginesie o tym wspomniałem, zobaczymy, co będzie dalej. Punk i McIntyre dali naprawdę niesamowity Hell in a Cell mecz, idealny na zakończenie tej rywalizacji. Piękny superplex prosto poza ring w stół, piękna kontra Claymora, McIntyre leci na schodki. Tak jak Edge na Crown Jewel w 2021 roku, także w klatce Hell in a Cell. To był ostatni mecz, nie, przedostatni w czerwonej klatce. Jedna z najgorszych decyzji w historii WWE, zmienić kolor klatki. No to akurat McMahonowi nie wyszło, bo później jeszcze Rhodes i Rollins walczyli w niej. A to wszystko zmieniło się na WrestleMania w Hollywood Edge kontra Balor. Tam został klasyczna klatka przywrócona na szczęście. No ale właśnie na tej gali na Crown Jewel, według mnie 2021 Best Match of the Year, Edge kontra Seth Rollins, miał motyw taki sam jak tutaj. Wtedy Edge, z tego co pamiętam, owinął sobie kostkę właśnie łańcuchem, aby wykonać broń Rollinsa na nim samym, czyli Curb Stomp. Na koniec rywalizacji. Teraz też było 1-1 i tak jak Punk odniósł zwycięstwo na Bash in Berlin, jak McIntyre na SummerSlam, tak teraz ta walka miała zweryfikować, kto odniesie zwycięstwo całkowite. No i zwycięstwo odniósł nikt inny jak CM Punk. Owinął sobie. To w ogóle jest niesamowite. Te koraliki z bransoletki, na którym wiadomo pisało Punk Larry, tylko wiadomo, no tego było hurtowo, dużo, o wiele więcej. Tego Punk już <laughs> wszystkiego nie nosił na sobie, ale wziął McIntyre, wysypał na Punka to wszystko. Myślałem, że to będą pineski. Każdy myślał, że w worku będą pineski pod koniec walki. No ale ostatecznie pinesek jak w erze Attitude i chyba jak ostatni raz w walce Ambrose'a z Jericho widzieliśmy, tak teraz nie zobaczyliśmy. Niestety, zobaczyliśmy koraliki.
No, wetknął później Punk te koraliki do gęby McIntyre'owi, wykonując następnie GTS z owiniętym łańcuchem na swoim kolanie i tym samym posyłając McIntyre'a, szkockiego psychopatę, do snu 1, 2, 3. Długi, piękny Hell in a Cell match w 27. rocznicę pierwszego w historii Hell in a Cell meczu, 5 star meczu walki Michaelsa z Undertakerem, gdzie Kane debiutował, o czym już wspomniałem. Naprawdę, dobra robota, świetny opener, no i tym samym show must go on. Później Nia Jax, no cóż, obroniła swój tytuł kobiet WWE, Bayley została pokonana, Tiffany Stratton, pomimo że z walizką pojawiła się w ringu, tak jednak nie wykorzystała momentum, chciała być lojalna wobec Nia, no i tym samym do cash-inu niestety, tak jak na gali SmackDown, tak tutaj nie doszło. W kolejnym starciu, w sumie z małą interwencją Carlito oraz JD McDonagh, ale niestety nic więcej poza to się nie wydarzyło. Myślałem, że przez chwilę gubernator Knoxville, czyli Kane, się pojawi, ale Kane nie pojawił się w 27. rocznicę swojego debiutu przy wielkiej okazji powrotu Bad Blood Pay-Per-View. Teraz jednak po prostu mieliśmy zwykłą walkę Finna Balora z Damienem Priestem. Ringowo było spoko. Damien Priest poprzez chokeslam z lekkimi turbulencjami w starciu, ale jednak walkę wygrał. Kolejnym starciem był Shark Cage match o Women's Championship, gdzie Rachel Rodriguez, kto by się przypuszczał, interweniowała w walce i pomogła wygrać Liv Morgan. Dominik jeszcze ucierpiał, ponieważ Rhea wymierzyła mu sprawiedliwość. No i tutaj też stereotyp tego, że w Shark Cage'u w klatce jesteśmy bezpieczni oraz izolowani od walczących zawodników. Tutaj ta teoria się obaliła sama w sobie, ale mimo wszystko można było się pośmiać, tak jak podczas całego story Liv Morgan oraz Dominika Mysterio, więc nadal Liv jest mistrzynią, stawiałem dobrze, ale rzeczywiście chłop oberwał tym kijem do kendo, to było niesamowite, jak on wisiał na tej klatce z góry. To było dobre. No i cóż, jeszcze by w ogóle był segment, o czym nie mogę zapomnieć. Triple H przedstawił Crown Jewel Championship. No tak, w tournamentach o korony walczyli, o jakieś tam trofea, puchary, World Cup, Tag Team World Cup walczyli. No to tym razem powalczą o tytuł. Uwaga, to jest fajne. Cody Rhodes kontra Gunther lub Sami Zayn, bo w ogóle za 2 dni na Raw w poniedziałek, w sumie jutro na Raw w poniedziałek, czasu polskiego, no cóż, we wschodzący wtorek.
Dojdzie do walki o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej Gunther kontra Sami Zayn, czyli rewanż WrestleMania, tym razem z większą stawką w tle. No i tam zobaczymy, kto zostanie mistrzem wagi ciężkiej i ta osoba będzie rywalem Cody'ego Rhodesa, czyli mamy mistrz kontra mistrz, champion versus champion, WWE Undisputed Champion versus World Heavyweight Champion. Oto kto ma zostać oczywiście mistrzem, kto ma zostać mistrzem Crown Jewel. Triple H ogromny pas, oczywiście jednorazowy, zaprezentował. Od razu przypomniał mi się ten pas, który Braun Strowman wygrał na gali w Arabii Saudyjskiej. To było jeszcze w 2018 roku na Greatest Royal Rumble. No ale wiecie, tamten sobie wziął do domu pewnie, albo nie wiem, tam szejk mu jakiś <laughs> zabrał ten pas. A tutaj to normalnie walka będzie o tytuł. Ciekawie to wygląda, no WWE wymyśliło cokolwiek, żeby było fajnie. No ale rzeczywiście dostajemy tą walkę, no więc będzie Cody Rhodes versus Gunther najprawdopodobniej, no bo raczej nie liczymy na to, że Sami Zayn wygra. Było dużo Hall of Famerów, był Scott Steiner, był Lilian Garcia, był X-Pac, no i był Bill Goldberg, który z Atlanty pochodzi. Był w State Farm Arenie, no i Gunther jako ten, który jest obecnie mistrzem świata wagi ciężkiej, ten, który pokonał na gali Bash in Berlin po fantastycznej walce i serii chopów Randy'ego Ortona. Tak jednak teraz dostaje kolejną właśnie wielką szansę w swojej karierze, ponieważ prowokuje Goldberga. Prowokuje Goldberga, legendę, no i Goldberg był na trybunach. No i tak na dobrą sprawę zastanawiamy się, co tam Goldberg robił. No nic nie robił. Został sprowokowany, wszedł do ringu, no ale nie wykonał ani speara, ani nie było brawlu między Goldbergiem, byłym mistrzem świata, a obecnym mistrzem świata, czyli Guntherem. Ale ciekawa sytuacja. Triple H na konferencji prasowej zapytany o Goldberga, czy ten pojawi się, powiedział never say never. Powiem wam tak, no bardzo bym chciał zobaczyć Gunthera, który pokonuje Goldberga. Więc uważam, że jeszcze tych kilka pożegnalnych walk, byleby nie o pas, Goldberg w swojej karierze zawalczył, stoczył. Naprawdę. Uważam, że zasługuje na lepsze zakończenie niż kilkuminutowy squash 2,5 roku temu z Romanem Reignsem o tytuł Universal na Elimination Chamber. Uważam, że Goldberg powinien zawalczyć z jakimś ciekawym zawodnikiem tą 5-minutową walkę właśnie na WrestleMania, no i tym samym w godnym stylu pożegnać się z ringiem i odwiesić buty na kołek. Ale segment całkiem fajny, więc myślę, że <laughs> fani tutaj mogą być zadowoleni. Sami Zayn wbiegł, dostaliśmy brawl, no i tym samym czekamy na Raw. Bardzo dobry przedsmak gali Raw zobaczyliśmy. No i walka wieczoru, tag team match, Bloodline, nowe Bloodline w składzie Jacob Fatu i Solo Sikoa kontra Roman Reigns i Cody Rhodes. Rywale z WrestleMania łączą siły.
Orkiestry na żywo i Cody'emu Rhodesowi, i Romanowi Reignsowi zagrały wejściówki. Super. Wiedzieliśmy, że tak będzie, w sumie umknęło mi to w zapowiedzi, ale nieważne. Teraz zobaczyliśmy walkę przeciętną, w której nie chodziło o rezultat, a chodziło o to, co się stanie. Brawa dla Cody'ego Rhodesa, wykonał fajny z narożnika splash prosto na stół komentatorski, zdetronizował Jacoba Fatu jego własną bronią, umiejętnością latania. No co, no miał chłop dzień lotnika, sobie wskoczył na narożnik i skoczył na stół komentatorski. Ale nie o to w tym wszystkim chodziło. Powrócił Jimmy Uso, który rozprawił się z Tama Tongą i Tongą Loą. Tak na dobrą sprawę mistrzowie tag teamowi przegrali z mistrzem WWE Codym Rhodesem i byłym mistrzem, który 1316 dni pokazywał, rzeczywiście bronił ten tytuł i był na szczycie WWE przez blisko 4 lata. Ale Jimmy Uso, były plotki, że choruje, że nawet źle się z nim dzieje, że tam o modlitwy prosi jego ojciec Rikishi, też przecież legenda WWE, więc myśleliśmy, że coś jest nie tak, ale Jimmy ostatecznie pojawił się, tak? Może jakaś depresja go, nie wiem, dopadła, coś w tym stylu, bo jednak na chorego na szczęście nie wygląda. Jimmy się pojawił, superkickami załatwił właśnie Lowów, że tak powiem. No i tym samym przyczynił się do odwrócenia uwagi Solo, który zainkasował Spear, Reigns odliczył 1, 2, 3. No i wydawało się, że gala się skończy w taki sposób, ale ja czułem, że nie. No i po tym starciu, kiedy rzeczywiście jeszcze tam dobijali Cody'ego, Jimmy i Reigns mu pomogli, oczyścili ring, no i tym samym zawiązuje się delikatny sojusz Reignsa z Rhodesem i wraca The Rock ze swoim <laughs> sztucznym, podrobionym pasem, który dostał na Hall of Fame. Jest to, kiedyś był Brahma Bull Championship, a to jest jakiś tam People's Championship, czy jak to się tam nazywa, tytuł publiczności. The Rock powrócił jako ten lider grupy Bloodline, lider oczywisty i nieoczywisty, który wiadomo, że pojawia się w momentach nieoczekiwanych. To był moment bardziej oczekiwany. The Rock nie wierzył do końca w to, co się dzieje, że jednak Rhodes i Reigns połączyli swoje siły. No, zaraz, zaraz, jaki tutaj face turn. Oj, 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 ta brew poszła do góry. Sygnalizuje ta brew tylko jedno, że naprawdę będzie się działo. No i cóż, czekamy na The Rocka. Raw startuje za 3 miesiące na Netflixie, za równe 3 miesiące, 6 stycznia. No i, no, przepraszam, co ja też... Nie, dobra, dobra, tak, za 3 miesiące <laughs> oczywiście, że tak.
Więc The Rock musi być wtedy nierozłączną właśnie gwiazdą, tak jak John Cena, tych programów, aby przyciągnąć publikę. Nic dziwnego, później dopiero jakość lekko się zmieni, no ale mimo wszystko na sam początek chcą sprowadzić gwiazdy, żeby one tutaj podciągały. Czy The Rock zmierzy się z Codym Rhodesem na Crown Jewel? Póki co Cody Rhodes ma inną walkę. Ma ten Crown Jewel Championship, starcie najprawdopodobniej z Guntherem. A teraz The Rock wraca i pytanie, co będzie? Może The Rock kontra Roman Reigns na Crown Jewel? Ojojoj, naprawdę, <laughs> słuchajcie, no nie wiem. Ja bardziej bym stawiał tutaj na walkę dopiero na przyszłorocznej 41. WrestleMania w Las Vegas The Rocka. Na The Rock teraz wrócił, no ale on zapowiedział, że czy Cody będzie, czy nie. Podczas swego ostatniego występu zapowiedział po WrestleMania na Raw, że wróci po Cody'ego i się z nim rozprawi, że ta historia dopiero się zacznie. Jakby nie było, jestem zadowolony. Powrót, no teoretycznie, pojawienie się Goldberga zawsze coś tam znaczy dla fanów WCW. Jest oczywiście bardzo fajne. Powrót The Rocka, że tak powiem, no zwiastuje kłopoty dla Cody'ego Rhodesa i kolejną świeżą, że tak powiem, odsłonę. Ja mówiłem, że na Raw, no na Raw być może The Rock także się pojawi, ale bardziej bym stawiał tutaj na SmackDown. Natomiast na Raw mamy walkę o tytuł Mistrza Świata wagi ciężkiej, która naprawdę może zmienić lekko krajobraz i wstrząsnąć światem WWE, ale nie byłbym tutaj do końca też przekonany. Zobaczyliśmy fantastyczny Hell in a Cell match i najprawdopodobniej koniec już rywalizacji pomiędzy CM Punkiem oraz Drew McIntyrem, która ciągnęła się od wielu, wielu miesięcy. No i tak na dobrą sprawę Crown Jewel, październik, nie, 2 listopada będzie, 30 listopada w Vancouver będzie gala no, War Games Survivor Series, na później odliczanie oczywiście, no przy okazji jeszcze Saturday Night's Main Event, ale to wiecie, będzie taki tylko przeskok, a później odliczanie ku Royal Rumble, które rozpocznie odliczanie do WrestleMania i znowu Road to WrestleMania begin. No nic, jakby nie było, naprawdę mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Gala Bad Blood, bardzo dobra, bardzo fajna, świetna gala, naprawdę przypomniały się stare, dobre czasy, gdzie gale pay-per-view miały nie dużo walk, ale fajne wydarzenia, rzeczywiście bardzo fajne momenty. No i na tę galę się czekało i tak było i tym razem. Rzeczywiście, fani płacąc za bilet wiedzą, za co płacą. I jakość gal pay-per-view rzeczywiście wraca, jest zdecydowanie lepsza niż kiedyś i za to jesteśmy wdzięczni Triple H'owi, Nickowi Khanowi i całemu nowemu zarządowi WWE.
The Rock wrócił wziąć sprawy w swoje ręce. Czekamy, co tam będzie robił i jakie SmackDown będzie rozdawał. Dzięki za wysłuchanie. Dzielcie się w komentarzach swoimi opiniami po gali. Jest dobrze, naprawdę, jest dobrze. Pozdrawiam was. Cześć.